Gotowi na ustrzelenie najmniejszego okienka? Tak! Brawo! Oj, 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 oj! To jest naprawdę już trudne. No witam Cię, człowieku, tu Krzychu Golonka i w skrócie podbijamy świat piłką nożną! Tak jest, na obozie w Nieborowie. Znajdujemy się w Nieborowie na kolejnym obozie Trenuj z Krzychem dwa tysiące dziewiętnaście. Jeżeli chcesz wziąć udział właśnie tak jak nasi uczestnicy i uczyć się najlepszych trików, to sprawdź szczegóły w opisie, tam link do strony, ale co należy robić? Subskrybować! No i dobrze, lecimy! Okienek zgarnia dzisiaj samopowracającą piłkę, no i drugie miejsce książka. Zasady są bardzo proste, strzelamy z dwóch odległości. Rocznik młodszy strzela z rzutu karnego, a starsi naturalnie z szesnastki orlikowej. Ich zadaniem w pierwszej rundzie jest trafienie piłki właśnie w tym oto obszarze. Kto trafi, zostaje z nami, kto nie, no niestety odpada. No i w drugiej, trzeciej, czwartej rundzie ten obszar będziemy zmniejszać celem wyłonienia mistrza Polski Trenuj z Krzychem ustrzelania. Nie tak jak ja, w okienko. Każdy ma jeden strzał. Waszym zadaniem jest trafienie piłką nożną w ten obszar. Wiemy, o co chodzi? Tylko jest jedna próba. Kto trafia, staje po tamtej stronie. Kto nie trafia, staje po tamtej stronie. W ten sposób wyłaniamy najlepszego, ok? Potem w drugiej rundzie ten obszar będzie zmniejszony, no i ci, co są po tamtej stronie, będą strzelać w drugiej rundzie. Czas na pierwszego strzelającego. Kto chce zacząć? Kolega. Rocznik?
dwa tysiące siedem.
Czyli wiesz, z jakiej odległości?
Dokładnie.
Ustawiasz piłkę. Gotowy?
Tak.
No to bardzo cię proszę.
Nie strzelę.
No niestety, dziękujemy bardzo. Zapraszam zawodnika numer dwa. Minimalnie. Nie ma. Zapraszamy. Następna osoba. Dwa oddechy. Przygotowane i proszę. Aj! Jest! Pierwsza osoba, wielkie brawa. Gratulacje, jesteś pierwszą osobą, która trafiła. Jak masz na imię?
Kamil.
Trenowałeś takie strzały?
Nie.
No i da. Da się. Zapraszamy na lewą stronę. I następny. Jest! Brawo! Brawo! Jaj, na styk! Niestety. No niestety, dziękujemy bardzo. Spokojnie, przygotuj się. O, Cristiano Ronaldo. I było pod. Za mało. Następna osoba. Jest! Brawo, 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 brawo! Pięknie, było. Za wysoko. Jest, ale pewnie to uderzył. Zauważcie, to było pierwsze takie mocne uderzenie.
Nie dzisiaj, nie dzisiaj strzelamy poprzeczki. Jest, pięknie, brawo, brawo dla chłopaka.
Ej, żeby na mnie nie walnęli.
Niestety. Brawo, o to chodzi. Brawo, pięknie weszła. Nie ma, nie. Pięknie, ależ to było solidne uderzenie, brawo. Zapraszam tutaj. Pięknie! Pięknie, brawo. Niestety.
Chciałbym pozdrowić. Pozdro Boiler i pozdro Miedziany.
Miejmy nadzieję, że to nie będzie twój ostatni strzał. Oj, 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 oj! Ależ widziałeś to, boiler miedziany. Musicie być za rok z nami tutaj, żeby zobaczyć to na żywo. Jest, piękne okieneczko, brawo. A i... Ale powiem wam, że poprzeczki im teraz tak wchodzą. Widzieliście? Ślizgiem też da radę to zrobić minimalnie nad linią. W drugiej rundzie będzie miał ciężej, ale pierwsza zaliczona. Ależ piękne uderzenie, natomiast no niestety, nie o to dzisiaj chodzi. Pięknie, brawo! Solidne uderzenie na pewniaka. Brawo, mamy to!
To ja pozdrawiam Oskara Turka, Seweryna Pindla i Karola Drobnego.
Jak trafisz to tak jak kolega Mateusz, to przyznam się, że wszyscy będą chyba teraz pozdrawiać. No i było! Pięknie, solidne na pewniaka, brawo! No i to, to jest prawdziwy strzał. Pierwsza dziewczyna w gronie naszych finalistów. Pięknie, brawo! Oj, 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 na pewniaka, brawo! Brawo! No. Brawo! Brawo! Niestety, nie.
Pozdrawiam mamę i tatę, świnkę morską i brata.
Świnka również <laughs> przynosi szczęście. Można, brawo. Niestety. Minimalnie. War. Nie weszło.
Pozdrawiam całą rodzinę wraz z psem.
Poprzeczka za poprzeczką. No niestety. Janki, kogo chcesz pozdrowić? Jakiego rapera chciałbyś pozdrowić?
Nikogo nie chciałbym pozdrowić.
No niestety. Wielkie brawa dla wszystkich uczestników.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem, dziesięć,
Sześć, osiem, dziewięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, szesnaście, siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia,
piętnaście, osiemnaście,
dwadzieścia jeden.
dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, trzydzieści.
dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa.
I trzydzieści trzy. trzydziestu dwóch uczestników mamy w drugiej rundzie i naturalnie zmniejszamy obszar do ustrzelenia. Spośród dziewięćdziesięciu dwóch to są właśnie najlepsi. Jak poradzą sobie w drugiej rundzie? Do roboty. Zmieniamy od góry, zmniejszamy nasze okienko. Tutaj? <laughs> Tutaj? Na razie tyle. Druga runda już naprawdę mocno skomplikowana. Szczerze mówiąc, sam bym bał się brać w niej udział. trzydziestu dwóch zawodników musi ustrzelić drugie okienko z rzędu. Runda trudna, ale mam nadzieję, że zmieścisz. Życzę Ci powodzenia. Trzymam za Ciebie kciuki. Nie, nie ma. Jest! Mamy pierwsze okienko. Brawo, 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 brawo! Był. Było czy nie było? Było? Było czy nie było? Było? Sprawdźmy na warze, na wszelki wypadek. Poczekajcie, poczekajcie. Było. Zapraszam, wielkie brawa! Jej, minimalnie.
Ja pozdrawiam mojego kolegę z drużyny Bartka Kasprzyka.
Klasa, czyli czeka na kolegę. Zapraszam, wielkie brawa.
Oj, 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 minimalnie. Ale jak wchodzą spojenia, tylko nie, nie o to chodzi. Ostatnich trzech uczestników. Brawo! Zapraszam czterech finalistów. Jak tam? Gratulacje. Świetnie sobie poradziłeś.
To niech pan zostawi tak jak jest.
Gratulacje. Gratulacje. Ile macie lat?
Ja osiem. Ja dziewięć. Dziewięć. Dziewięć.
Czas zmniejszyć jeszcze ten obszar. To jest wasze zadanie. To jest naprawdę już trudne. No to wszystko jest jasne. Ile piłek się zmieści? Jedna, druga i trzecia. Czas na rundę finałową. Mam nadzieję, że to ona rozstrzygnie naszego mistrza trafiania w okienko. Tak jak w poprzedniej też już bym się bał rywalizować. Gotowy? No nie. No nie. Następna osoba. Jak minimalnie. Następna runda. Zapraszam jeszcze raz. Jest! Brawo! Klasa! Jak masz na imię? No jesteś mistrz. Jesteś gość. Zapraszam na bok, czekasz w takim razie na kolegów, zobaczymy, jak sobie poradzą. No. Nie ma! Wielkie brawa dla naszego zwycięzcy, Stasiu! Oto nasz zwycięzca, wielkie brawa dla Staśka! Brawo. Drugie miejsce, zapraszam wszystkich. Każdy z was otrzymuje książkę Trenuj z Krzychem. Może być? Tak. Jaki ulubiony piłkarz? Prawdziwy snajper również podczas naszego obozu w Nieborowie. Bardzo Wam dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli chcecie być częścią takiego obozu, no to wszystkie szczegóły na stronie w opisie obozy t z k kropka p l. No i do zobaczenia.